Siemano, znowu ja, niestety. Yy, mały patencik na niepsujące się łożysko w przednim kole od strony tarczy. Nie wiem jak u was, ale najpierw mi wysiada to łożysko. Dlaczego? Już tłumaczę. Z czasem pod spodem tam, tam jest simmering, uszczelniacz, jak kto woli. No i on się już wyciera, ciężko go dostać. I oczywiście co? Zaczyna się tam syf wpierdalać i łożysko dostaje, koło dostaje luzu. No i z czasem trzeba wymienić te łożyska, oczywiście dwa na raz. Ja wpierdoliłem, jak widzicie, taką gumeczkę grubszą. Dociąłem idealnie w środku. I ta guma stoi, koło się kręci. I choćby ptaki kurwa srały, dinozaury latały, chociaż nie mogą, ich nie ma już, syf się nie dostanie. I co za tym idzie, idzie dłużej podziała. A jeszcze jedno, no upierdolony, ale ja mam wyjebane. Grunt, że wiecie o co chodzi. Na razie.